To jest estetyka, z którą ja się identyfikuję w tym roku, okej? Okazało się, że laska, która mi ścięła włosy, robi biżuterię w tym klimacie. I zrobiła też coś dla mnie, więc zróbmy inspirowany tym makijaż. Oczywiście tutaj też ją znajdziecie. Dokładnie mówię o Nikoli z No co ty pleciesz w Rybniku. Polecam wam totalnie ten salon. Ile tego jest! Nikola ma bardzo charakterystyczny styl, wszystko jest zrobione z takich kółeczek, trochę jak zbroja. Pierwszy mamy choker, który ma trochę taką bardziej minimalistyczną formę. Przymierzmy go sobie. Proszę Państwa, jest hotówa. Kolejne pudełeczko. A, nieziemski po prostu labradoryt. Piękne to jest. Ma bardziej taki obły właśnie kształt pasujący do zawieszki. Gacie. Nie, po prostu te szczegóły, te kuleczki. To jest tak pięknie wykonane. I ostatnie pudełeczko czerwone. Jest zdecydowanie bardziej w takim klimacie wampirzym. Uwielbiam takie łezki. Ach, jak mi się to podoba. Cudowne. Boże, teraz... I z którym ja mam teraz zrobić make-up? Dobra, zróbmy mały test na intuicję. Zgadnijcie, który właśnie wybrałam. Czy będzie to ten klasyczny, czy z labradorytem, czy może ten z czerwonymi łezkami i napiszcie w komentarzu, a ja zaraz lecę nagrywać dla Was sam makijaż. Ja wam jestem ślepa, okazało się, że jest jeszcze jedno pudełeczko. Ło, to jest chyba masa perłowa, jeśli mnie oczy nie mylą i to też jest przepiękne i o, nie no. Boże, jakie to jest piękne!